Cześć, z tej strony Aga. Witam Cię oczywiście z uśmiechem w kolejnym mega szybkim instruktażu dotyczącym tego, jak domowym sposobem można zrobić słodycze, zdrowe słodycze w domu. Dzisiejszy odcinek będzie o chałwie. Spokojnie, przygotowanie chałwy nie wymaga specjalistycznego sprzętu, ani tym bardziej specjalistycznych umiejętności i każdy na spokojnie sobie z tym poradzi. Zapraszam! W sklepach możemy spotkać chałwę sezamową i chałwę słonecznikową. Przygotowanie jednej i drugiej jest bardzo podobne, tak naprawdę różni się jedynie ziarnem, które będziemy mielić. Ale podstawowa różnica pomiędzy chałwą domową a chałwą sklepową to oczywiście skład. Chałwa sklepowa w większości składa się z cukru. Jeśli zerkniesz na etykietę, przekonasz się, że sezamu czy słonecznika bywa w niej mniej niż pięćdziesiąt procent. Natomiast chałwa, którą ja Tobie dzisiaj zaproponuję, składa się jedynie ze słonecznika, ponieważ będę robić chałwę słonecznikową, i z syropu z agawy. No to do dzieła. Słonecznik wrzucam na rozgrzaną patelnię i prażę na małym ogniu, stale mieszając. To ważne, żeby mieszać cały czas, żeby słonecznik nam się po prostu nie przypalił. Prażymy parę minut, do momentu aż słonecznik uzyska złotą barwę i zacznie się z niego wydzielać taki charakterystyczny zapach. Uprażony słonecznik przesypuję na talerz i zostawiam do wystygnięcia. Ostudzony już słonecznik wsypuję do blendera i blenduję. Co jakiś czas całość mieszam, sprawdzając przy okazji konsystencję i blenduję do uzyskania stałej, jednolitej masy. Na szklankę słonecznika dodaję mniej więcej dwie łyżki syropu z agawy, może to być też miód czy na przykład syrop klonowy, coś co nam dosłodzi chałwę. No i dalej blenduję. Chałwę warstwami przekładam do miseczki czy też do pojemnika i ugniatam. Wsypuję kolejną warstwę i ugniatam. I ugniatam, ugniatam, ugniatam. I gotowe. Tak wygląda czysta słonecznikowa chałwa. I teraz od Twojej fantazji zależy, jaka ona będzie. Możesz do niej dodać bakalie, orzechy czy na przykład kakao. Gotową chałwę przez parę dni możesz spokojnie przechowywać w lodówce.
Drodzy moi, moja chałwa jest gotowa, dlatego ja cichaczem oddalam się w stronę fotela bujanego na degustację. Jeśli to wideo przypadło Ci do gustu, łapka w górę. Oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Oczywiście zachęcam też do odwiedzenia strony facebookowej Pora na Pora bądź strony pora na pora kropka p l. Do zobaczenia w kolejnym wideo.